Cześć, dzień dobry. W najbardziej profesjonalnym kanale, tym programie ogrodniczym z gwiazdorską obsadą. Kochani, dzisiaj chciałem pokazać takie na szybko plusy, minusy ściółki ogólnie. <laughs> No, mamy coś takiego. To jest wyściółkowany teren pod poziomki na przyszłość, bo niestety nie mamy czasu w tym roku tego ogarnąć tak jak trzeba. Może i lepiej, dłużej sobie poleży. Słuchajcie, rzucone, dostaliśmy, przywieziono nam, rzuciliśmy liście pomieszane z igliwią. Metoda fajna, bo jak widzicie, albo i nie widzicie, nie ma chwastów praktycznie wcale. Ale jeśli chodzi o te chwasty, coś mnie żre kurna od rana. Jeżeli chodzi o te chwasty, kochani, spod tej ściółki. Natomiast, jak widać, mają tu szansę <laughs> i chęci zrobić nas, co niektórzy w żołędzia, bo to zostało przywiezione razem ze ściółką. I jak nic z tym nie zrobimy, będziemy mieli tutaj las. Dlatego ostrzegam, że też trzeba wziąć pod uwagę, że żywe ściółki, organiczne ściółki mają w sobie nasiona różnego typu, niekoniecznie takie, mogą być inne przecież, zależy jaka ściółka. I żebyśmy nie mieli tutaj problemu z tym, że jakiś czas mamy las, jeśli go nie chcemy w tym miejscu, to trzeba coś z tym zrobić. Albo to wyściółkować jeszcze raz czymś, co to przykryje, albo zrobić tak jak ja, zobaczcie, jak to łatwo wychodzi. Czyli wyciągnąć i nie ma sensu nic więcej z tym robić, po prostu rzucić. Nie ma co, zobaczcie, ja mam tutaj kompostownik obok. Obok kompostownika, ja mam 5 metrów do kompostownika, mógłbym to wrzucić do kompostownika. Tylko po co? Wzięliśmy to stąd, gdzie rosło, gdzie zostało rzucone, skąd brało składniki odżywcze. Rzućmy to w tym samym miejscu, po co z tym łazić? Jeżeli nie potrzebujemy tego terenu na tę chwilę, to zobaczcie, jak daleko korzenie wypuszczają. Ale na szczęście tej ściółki jest dużo i one po prostu łatwo wychodzą, nie zagłębiają się aż tak bardzo w ziemi. Więc ja wyciągam, rzucam. Jeżeli jakimś cudem gdzieś wiatr zawieje, przysypie mi to i to dalej będzie rosło, to na następny raz to wyciągnę, tak? Po prostu, no, to nie jest naprawdę jakoś dużo roboty. Jak ktoś się spieszy, to o, proszę, robicie tak, pyk, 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 wyciągacie i tyle. Oczywiście są tam sceptycy takich ściółek i niektórzy się boją nornic, szczurów, cudów innych tam i tak dalej. No to wiecie, cały las musiałby być pełen tych zwierząt i musiałyby chyba już zeżreć wszystkich ludzi, bo w lesie to jest naturalna sprawa, taka ściółka.
I no moje zadanie, widzicie, dzisiaj to jest takie usuwanie różnych rzeczy ze ściółki. Co innego jest przy słomie. Tam nasiona jak wschodzą, a wy zrobicie takie słomowanko, <laughs> że tak powiem, już z budownictwa mi się udziela. Zrobicie na jesieni, to u nas zboże wzeszło, pszenżyto akurat, i zimą padło od mrozów. Mówiono nam, że nie padnie, że mrozy przeżyje, ale padło. Tutaj podejrzewam, że jeśli to zaczęło rosnąć już w tej chwili, do zimy zdąży tam na tyle zdrewnieć i się przygotować, że po prostu nie będzie problemu, żeby to przetrwało zimę. Niektórzy, widzicie, mówią, że liście to jest żaden materiał, że to nie jest żyzne i że nic w tym nie ma, żeby coś rosło. No słuchajcie, to dlaczego tutaj to rośnie? Dlaczego las głównie jest odżywiany właśnie, znaczy głównie, no nie tylko, ale też liśćmi, które same drzewa wytwarzają. Ja myślę, że trzeba by bardziej docenić ten materiał i polecam go bardzo na ściółkowanie, dlatego że jeżeli nie macie nasion, tak jak ja tutaj, to nie macie w ogóle problemu, ale jeżeli macie, to roboty też nie jest jakoś dużo. Natomiast zajrzymy i zobaczymy, co tu się dzieje, bo to jest, ja wiem, pół roku czy rok, ja już nie pamiętam, już mi się miesza. Co tu się dzieje? Wierzchnia warstwa jest sucha, bo jest od dawna susza. Ogólnie, ale jak wchodzimy dalej, kawałek, już jest mokro. Już zaczyna być tutaj bardzo, bardzo mokro. My tej ściółki mieliśmy dosyć grubo. Zobaczcie teraz na ziemię, która jest pod spodem. Tutaj nie widać żadnych roślin, które rosły wcześniej. No teren wyglądał tak, prawda? Tak samo, no jak tam, to tutaj. To jest tylko przysypane liśćmi. Jest mnóstwo wilgoci. Ja tego nigdy nie podlewałem. Totalnie nigdy. Bo no bez przesady nie będę ściółkowanego terenu, który ma być dopiero przygotowany pod zasiew, czy tam wysadzanie roślin, nie będę podlewał. I teraz tak, ziemia, która jest pod spodem, nawet jest trochę suchsza niż ta cała ściółka, dlatego że to jest piasek i przez to przesącza się woda, nie ma się za bardzo gdzie zatrzymać. Tej masy takiej próchnicznej w tym piasku jest nie tak dużo, dlatego no, jest wilgotna, ale nie jest jakby mokra, tak jak te liście. Dla przykładu, żeby nie było, że sobie wybrałem jakieś miejsce, nie wiem, no powiedzmy, że tutaj, tak, gdzie najmniej rośnie tych roślin i wydaje się, że może jest najbardziej sucho. No to zajrzyjmy, no zobaczmy, co tu się dzieje, widzicie?
No to jest jakby co się dzieje? No dokładnie to samo jest, tak? Dokładnie to samo. I tu mamy troszeczkę roślinności, która jeszcze jakoś tam przetrwała, ale zobaczcie, że ja mogę to zebrać ręką bez większego problemu. Kilka korzonków pękło. I jeszcze powinno sobie to poleżeć, żeby to idealnie było przerobione wszystko. No ale jakby nie ma roślin pod spodem, tak? Także metoda ściółkowania liśćmi jest bardzo fajna, polecam, jeżeli ktoś ma zwłaszcza czas na to, żeby wyrzucić tak liście i poczekać rok, dwa. Później to, nie wiem, pyknąć jakiś obornik na to, trochę ziemi i na tym sobie coś sadzić. To bardzo fajna metoda, no ale też jakby zawsze gdzieś tam jakieś wady się pojawiają. No i jedną z nich jest właśnie to, o czym właśnie staram się powiedzieć, że ja muszę po prostu tę ściółkę od czasu do czasu. Ja to robię po raz pierwszy, nie robiłem tego wcześniej, a to było wysypane zimą jakoś, te liście. Muszę od czasu do czasu po prostu tak o rozwalić, znaczy od czasu do czasu, przepraszam, też gadam głupoty. Robię to pierwszy raz, więc może się okazać, że jak drugi raz zrobię, bo na pewno jeszcze coś tam odbije. Widzicie, że jak odgarniałem ściółkę, to było widać jakąś tam łodygę, która jeszcze liści nie miała, tak? Gdzieniegdzie tam coś jeszcze, o, jeszcze są takie, o, widzicie tu na przykład, tak? Jeszcze wypuściło korzenie, dopiero wypuści zaraz pędy jakieś. To pewnie może jeszcze będzie trzeba zrobić raz, drugi, trzeci, ale to są właśnie takie pierdamony, to jest powiedzmy pół godziny roboty, żeby to zrobić, a ilość materiału, jaka tutaj jest, odżywczego dla gleby i pozbywającego się chwastów, myślę, że jest warta tej roboty i można sobie trochę od czasu do czasu poskubać, zostawić to, nie wynosić. To jest kolejna warstwa ściółki, można powiedzieć, te rośliny, które żeśmy powyciągali. No i myślę, że tyle dla zachęty na ściółkowanie, na zainteresowanie się liśćmi i igliwiem. To chyba wystarczy na dzień dzisiejszy. A ja sobie to muszę ogarnąć dookoła, już bez kamery będzie mi po prostu łatwiej. Pa, pa, pa.